Czas klasyki na Wielkim Buku, czyli nowy cykl poświęcony opowieściom ponadczasowym, uniwersalnym, klasyce literatury polskiej i światowej. I słuchajcie, inaugurujemy ten cykl Znachorem Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny styczniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Tak, kochani, czas klasyki inaugurujemy powieścią, którą chyba już wszyscy znają, albo w książkowej bądź filmowej wersji, a ja, słuchajcie, byłam chyba ostatnia.
Pierwszy dzień nowego roku, kochani, a ja rozpoczynam moją absolutnie pierwszą przygodę ze Znachorem. Nie wiem, jak to się stało, ale słuchajcie, tej historii kompletnie nie znam.
Ale nadrobiłam zaległości na początku tego roku i teraz mogę Wam wreszcie opowiedzieć o tej ponadczasowej właśnie klasyce. Przed Wami Znachor Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, którego omówię dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. Wydanie, które mam w rękach, to jest, słuchajcie, elegancka kolekcja klasyki literatury wydawnictwa Świat Książki. Możecie sobie zobaczyć tutaj właśnie złocenia, jest i wstążeczka, przepiękne wydanie, ale pokazywałam Wam na mediach społecznościowych również wydanie, które pojawi się w sieci sklepach Biedronka dwudziestego drugiego stycznia. Matowa okładka, złocenia. O tak wygląda dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapiszcie sobie tę datę w kajecikach. A teraz przed Wami kultowa już opowieść o poszukiwaniu sensu życia, o poszukiwaniu własnej tożsamości, kiedy wszystko wydaje się być stracone.
Najlepsze, słuchajcie, ze Znachorem jest to, że ja się zupełnie nie spoilerowałam. Specjalnie to zrobiłam, żeby zacząć ją zupełnie od zera. Nie czytałam nawet opisów i tylko tyle, co wiem z przebłysków jakichś zwiastunów i fragmentów filmów, no to to jest chyba powieść o wiejskim lekarzu. Jestem absolutnie zafascynowana właśnie i chcę się przekonać, znaczy to jest prawda.
I zaczniemy, kochani, od tytułu Znachor, dlatego że wiem, że nie dla każdego może być to tytuł oczywisty. Znachor, czyli dosłownie ten, który zna choroby. Inaczej lekarz ludowy, osoba, która nie ma wykształcenia medycznego, ale zajmuje się leczeniem ludzi. Tadeusz Dołęga-Mostowicz w swojej powieści nie przez przypadek wykorzystał właśnie ten motyw, motyw znachora, symbolu tej mądrości ludowej. Jako że słuchajcie, i w wieku dziewiętnastym, i na początku dwudziestego wieku, w latach trzydziestych, jeszcze czterdziestych, czyli wtedy, kiedy powstała właśnie ta powieść, istnienie znachorów i znachorek na polskich wsiach było czymś całkowicie oczywistym. Było powszechne, a korzystanie z ich usług na porządku dziennym. Teraz tak, znachorzy łączyli wypracowane przez lata i pokolenia innych znachorów metody leczenia i łączyli je również z metodami czysto naturalnymi. Stosowali specjalistyczne zioła, napary z ziół właśnie, zamawiali choroby. Tutaj na przykład jest Jedna znachorka, która potrafiła zamawiać kołtun i potrafiła go rozplątywać tym samym, bo kołtun był również powszechną chorobą. Znachorzy, co więcej, na przykład potrafili prostować kości, z różnym skutkiem zresztą, ale stosowali też inkantacje rytualne. Powieść Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, napisana w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, jest próbą uchwycenia istoty postaci znachora, ale takiej, która ukrywa się pod postacią tego prawdziwego, renomowanego lekarza.
Jestem, słuchajcie, w trakcie lektury, w zasadzie na początku i powiem Wam, że jestem zaskoczona, jak zmyślnie, jak dynamicznie poprowadzona jest tutaj akcja, tym samym też bardzo współcześnie. No słuchajcie, czyta się raz dwa.
No właśnie, kochani, historia Znachora to jest historia renomowanego warszawskiego chirurga, profesora Rafała Wilczura, który zostaje porzucony i zdradzony przez żonę, która wyprowadza się pod jego nieobecność, zabierając ich kilkuletnią córeczkę. Kobieta znika. Rafał Wilczur popada w rozpacz, idzie się upić i staje się ofiarą napadu. A w wyniku tego napadu traci pamięć. Przypadkiem trafia do małej wsi, gdzieś w okolicach, słuchajcie, to jest cała plątanina wydarzeń, i pod przybranym nazwiskiem Antoni Kosiba zaczyna praktykę znachorską. Jako uzdrowiciel zyskuje coraz większą sławę w, pośród mieszkańców okolicy, ale jednocześnie on sam próbuje odkryć swoją naturę, swoją tożsamość. Próbuje zrozumieć, kim tak naprawdę jest. W końcu poszukiwania prawdziwego profesora Rafała Wilczura nie ustają i chociaż mijają lata, to zagadka jego zniknięcia wciąż pozostaje w centrum zainteresowania. Aż do tego jednego dnia, kiedy wszystko się wyjaśni.
Tak naprawdę ten koncept, słuchajcie, wydaje się być bardzo prosty. Jestem ciekawa, w jakim kierunku pójdzie i e, czy właśnie będzie do końca taki prosty, czy może jakoś się rozwinie. Na pewno teraz, słuchajcie, mam szansę poznać e, fenomen doktora Wilczura, ten fenomen, który mi przez lata tak właśnie umykał.
Nie wiem, czy wiecie, mi to wydało się ogromnie ciekawe. Oryginalnie Znachor Tadeusza Dołęgi-Mostowicza powstał jako scenariusz filmowy. Scenariusz, który nomen omen w tamtym czasie został odrzucony. I autor zdecydował się przerobić scenariusz na powieść. No i słuchajcie, co się stało? Oczywiście powieść stała się kultowa, e, powstała od razu niemal ekranizacja, bo pierwsza ekranizacja powstała już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku po publikacji powieści. Również stała się kultowa, no a Znachor przeszedł do historii literatury. No i oczywiście sam profesor Wilczur trafił do serc tysięcy czytelników i widzów. I słuchajcie, ten zamysł filmowy w Znachorze bardzo widać, to znaczy ta powieść jest bardzo dynamiczna, jest bardzo współczesna w pisaniu, jest bardzo No tutaj czuć ten ruch. Jest bardzo nowoczesna w budowaniu scen. Jest pozbawiona dłużyzn i takiego rozwlekania opisów czy scen. Prowadzi czytelników bardzo właśnie tak sprawnie do końca, do tego wielkiego, emocjonującego finału. No i słuchajcie, to ma swoje również gorsze nieco strony, dlatego że kwestia psychologiczna, kiedy mówimy o postaciach pobocznych, tutaj nieco kuleje, chociażby e, dla mnie przynajmniej postać Beaty, żony, żony profesora Wilczura, tej, która zdradza i odchodzi. Z początku jej motywacje wydają się być takie chaotyczne. Niemniej to oczywiście wystarczy nam do zrozumienia tego porywu serca, do zrozumienia całego kontekstu. Zamysł scenariuszowy jednak moim zdaniem tutaj widać właśnie w tworzeniu no całych scen.
I wszystko, kochani, jest już jasne. Ogromnie podobał mi się Znachor. Widzę, że to jest jedna z takich powieści jak Dickens, jak Victor Hugo, gdzie wszystko jest, słuchajcie, dopięte na ostatni guzik, gdzie wszystkie puzzle i kawałki układanki idealnie się dopełniają i wskakują na swoje miejsce. No tutaj właśnie tak było. Wielu rzeczy nie przewidziałam, chociaż jakby no całość wiadomo, w jakim kierunku zmierzała, ale moje podejrzenia no nie sprawdziły się.
Ja, słuchajcie, być może żyłam pod miotłą <laughs> przez ten cały czas i myślałam, że Znachor to jest taka powieść napisana, nie wiem, w latach siedemdziesiątych, w latach osiemdziesiątych, być może właśnie ze względu na tak współczesny temat, na taką dynamikę wydarzeń. I nowoczesny sznyt, moim zdaniem, może zaskoczyć, zaskoczyć jak najbardziej pozytywnie. Podobnie jak te bardzo żywe, bardzo życiowe postacie, które jeszcze na ekranie zyskują dodatkowe twarze, dodatkową głębię. A to dlatego, że one właśnie są bardzo filmowe w opisach i w swoich działaniach. Ja, słuchajcie, nigdy nie sądziłam, że Znachor może na mnie zrobić tak ogromne wrażenie, że mogę tak przepaść w tej opowieści. Ba, ja, słuchajcie, myślałam, że to jest jedna z tych takich melodramatycznych właśnie, bardziej dzisiejszych historii, które ostatecznie nie wnoszą za wiele. No ale myliłam się. Okazało się bowiem, że to jest, słuchajcie, bardzo uniwersalna opowieść o poszukiwaniu siebie, właśnie o odkrywaniu swojej tożsamości. Kiedy ta baza nasza i wypracowane przez lata pewne przyzwyczajenia znikają. Tutaj mamy właśnie to budowanie wszystkiego od nowa, kiedy to, co było, wydaje się być całkowicie stracone. Kiedy wszystko zdaje się być za mgłą. Zresztą, słuchajcie, koncept samej amnezji i tego, że bohater zapomina, jest również, nie wiem, czy zauważyliście, bardzo taki na czasie, bardzo współczesny. To jest taki motyw, który potem przecież powraca w popkulturze. Warto też tutaj dodać, że to nie jest tylko historia samego profesora Wilczura, którego dotyka amnezja.
Mamy tutaj również portret Polski, Polski lat trzydziestych dwudziestego wieku, e, wiejskich terenów przede wszystkim, ale również Warszawy. W tle narracji Znachora pojawiają się nawiązania i do elementów historii tamtego czasu, i także do zmian społeczno-obyczajowych, jakie zachodzą. To dodaje temu głębi i tego kontekstu historycznego. Coś, słuchajcie, angażująca, jest pasjonująca. Czuję, że Wam się ogromnie spodoba, jeśli jeszcze jakimś cudem Znachora nie znacie, to przepadniecie w tej historii. Trzyma nas w napięciu, ale co więcej, na koniec obiecuje nam to katarzis. I go dostarcza.
A no i teraz jestem, słuchajcie, ogromnie ciekawa doktora Wilczura, profesora Wilczura? Doktora Wilczura? Kontynuacji Znachora. Dajcie znać, czy już jesteście po lekturze i Znachora, no z pewnością, bo to ja byłam ostatnia w ogóle <laughs> w tej kolejce znachorowej. No jestem ogromnie ciekawa, czy czytaliście też kontynuację, bo wiem, że też wyjdzie w takim właśnie pięknym wydaniu niebawem.
Znachora Tadeusza Dołęgi-Mostowicza w tym zjawiskowym wydaniu od wydawnictwa Świat Książki mam dla Was do wygrania w naszym pierwszym tegorocznym konkursie. A pytanie konkursowe brzmi, która postać z polskiej literatury jest Waszą ulubioną postacią i dlaczego? Może być to oczywiście literatura klasyczna, ale również literatura współczesna. Mówimy o rodzimych książkach, polskich książkach. Jestem ogromnie ciekawa Waszych odpowiedzi. Wpisujcie je w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Czas klasyki na Wielkim Buku inaugurowany Znachorem Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Nie wiem, jak to się stało, że ja tej <laughs> powieści nigdy nie czytałam, nigdy nie oglądałam. Już się kilkukrotnie z tego śmiałam na mediach społecznościowych, że kiedy wszyscy oglądali Znachora, to ja oglądałam Przeminęło z wiatrem, oglądałam Noce i Dnie, oglądałam Potop w telewizji i jakoś moją rodzinę po prostu Znachor ominął, a przynajmniej ominął mnie, bo może wszyscy oglądali, a ja byłam gdzie indziej. Wszystko jest możliwe. Tym razem Znachor już jest poznany, ekranizacja w reżyserii Hoffmana obejrzana, zrobiła na mnie ogromne wrażenie, tym bardziej, że ja, słuchajcie, przepadam za tym aktorem, który również gra Bogumiła Niechcica z Nocy i Dni i on jest niesamowity, kiedy mówimy właśnie o mm, tworzeniu postaci literackich na ekranie. Niestety nie pamiętam jego nazwiska, bo ja z nazwiskami no, mam nie po drodze. No właśnie, więc polecam Wam tę właśnie ekranizację. To jest druga z trzech ekranizacji, które się pojawiły. Wiem, że jest teraz ta współczesna. Tej jeszcze nie oglądałam. Jeśli ją oglądaliście, dajcie znać, jak Wam się podobała. Jestem też ogromnie ciekawa, jak Wam się podoba ten nowy cykl na Wielkim Buku i czy będziemy razem spędzać ten czas klasyki <laughs> właśnie. Sporo tytułów przepysznych się w tym roku szykuje właśnie, kiedy mówimy i o literaturze polskiej, i literaturze zagranicznej, O wznowieniach klasyki właśnie i chciałabym Wam o niej opowiadać jak najwięcej, dlatego że wierzę, że klasyka po prostu nas wszystkich łączy i z klasyką jest nam bardzo wszystkim do twarzy. Kochani, o Znachorze możecie sobie również poczytać na blogu Wielkiego Buka, jeżeli wolicie czytać. Znachor również będzie Wam pasował do wielkobukowego bingo. To jest wyzwanie czytelnicze, jeżeli chcecie zagrać. Link do wielkobukowego bingo tegorocznego w opisie pod filmem. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!